Cześć ludziska, witajcie, Tawerna z tej strony. To jest pierwszy odcinek z nowej kampanii Ekspedycji Głównego Łowczego, w której gramy Markusem Wulfhartem. E, póki co na kanale nie ma odcinków z Nieumarłych, w którym gramy Heinrichem Kemmlerem, ani z Dzikich Orków, z racji tego, że mod S F O jest cały czas e, update'owany i na razie nie ma opcji, żeby w niego grać. Gra po prostu crashuje przy startowaniu, więc no nie mam tego jak po prostu nagrać. E, dobra, słuchajcie, mamy początek trudny jako Markus. E, efekty frakcji to ograniczona pula, można rekrutować tylko podstawowe jednostki. Posiłki z Imperium dostarczają ci potężne jednostki, które wzmocnią twoje wojska. Agresywne działania sprowokują zbrojną reakcję miejscowych frakcji, ale też wzmocnią twoje wojska. Doświadczenie jednostki plus trzy dla werbowanych wielkich łowczych, stosunki dyplomatyczne minus czterdzieści z jaszczuroludźmi, bo my się z nimi bardzo nie lubimy, o to chodzi w tej kampanii. E, efekty lorda to szansa na uniknięcie zasadzki plus pięćdziesiąt procent, na powodzenie plus pięćdziesiąt procent, utrzymanie minus pięćdziesiąt procent dla jednostek łuczników i myśliwych. I na start mamy wóz bojowy, nową jednostkę, rydwan miotający. On ma pancerz, przebi-, pociski przebijające pancerz, strzał w ruchu. Choć stopniowo wychodzi z użycia wraz z postępem technologi-, technologicznym, to jednak konny rydwan bojowy nadal może być solidnym dodatkiem na polu bitwy. E, potem są inne tam jeszcze opcje, są z piekłomiotem, z, z moździerzem i nie wiem, bo to wszystko. E, myśliwi to taka piechota dystansowa, bardzo fajni, mają dodatkowo skuteczność przeciwko dużym wrogom. Nie wiem, ile tam wychodzi mniej więcej. E, przeciwko dużym przeciwnikom osiem aż, więc jest całkiem nieźle. No i łucznicy to jest taka nowa podstawowa jednostka u Imperium. E, no dobra, zacznijmy sobie.
Daleko na zachodzie, za Wielkim Oceanem, leży porośnięty dżunglą kontynent Lustrii. Pierwsi ludzie, którzy tu dotarli, natrafili w dziczy na starożytną świątynię. Splądrowali ją, a zrabowanego złota starczyło, by wypełnić ładownię ich statków po brzegi. Wieści o bogactwach rozniosły się wśród ludów ojczyźnie odkrywców i wkrótce ich śladami podążyli inni. Wiedzeni żądzą złota ludzie z imperium zapuszczają się coraz głębiej w tropikalną gęstwinę. Owa pierwotna kraina jest napadana i rabowana ze swych bogactw. Żadna kradzież nie ujdzie jednak na sucho.
W dżungli coś się budzi. W mroku dojrzewa zimnokrwista furia i gotowość, by zemścić się na najeźdźcach. W miastach, świątyniach Lustrii jaszczuroludzie odprawiają rytuał, by przywołać swego potężnego obrońcę. Lustrię znów przemierza wędrowiec. Duch dżungli przyobleczony w ciało. Oto nadszedł czas zemsty. Tylko najsilniejsi przetrwają nadchodzącą kaźń.
Markus Wulfhart natychmiast do-, odpowiedział na wezwanie Imperatora. Lustriańskie osady Imperium padły niedawno ofiarą serii dzikich najazdów ze strony zwinnego napastnika. Mężczyźni z kolonii od dawna wiedzą o dziwnych, dwunożnych jaszczurach, które panoszą się na kontynencie, jednak monstrualny duch, który im zadaniem teraz y, ich nawiedza, grozi zakończeniem imperialnej ekspansji w Nowym Świecie. Więcej nie zdążyłem przeczytać.
Voyaged across the great ocean on the Emperor's command, I shall tame this jungle-infested continent and plunder it for the treasures it holds. The near unimaginable wealth of these lands is dispatched home through the coastal colonies. But recent raids by the lizard beasts have set the Empire back, and I expect further attacks. Other enemies loom nearby. Savage orcs, no less, who raid nearby abandoned cities. These ancient places are sure to harbor more riches, so are prime locations for colonization. But we must be aware that the lizard beasts dominate these jungles. For our colonies to survive their threat, reinforcements will be needed from home. The time of opportunity is now. Lustria and its dangers await. Anything that stands before me in the hope of defeating the Empire will meet its end by my bow. It is the Emperor's will.
It is the <clears throat> Emperor's will. Dobra, szczegóły rozgrywki. E, poparcie Imperatora. Na mocy władzy nadanej mu przez Imperatora, Markus Wulfhart przybył do wybrzeża Lustrii z zamiarem obrony kolonii w Nowym Świecie przed miejscowymi drapieżnikami. Do dyspozycji ma jedynie ograniczone zapasy i wojska, a dalsze wsparcie ze Starego Świata przybędzie nie wiedzieć kiedy. Tak naprawdę wiemy, bo mamy tutaj e, licznik tur. Nieważne. Niemniej jednak, plądrując dżunglę i poszerzając granice zajętego terytorium, Markus może zwrócić na siebie uwagę Imperatora i tym samym dopilnować, by ekspedycja otrzymywała z ojczyzny pomoc w postaci wyszkolonych oddziałów.
E, wrogość. Za granicami Imperium znajdują się niegościnne tereny, a twoje działania z pewnością zostaną zauważone przez tubylców. Zwycięstwa w bitwach ofensywnych i najazdy na okolicznych mieszkańców sprawią, że zaczną cię oni traktować coraz bardziej wrogo. Z drugiej strony imperator spojrzy na ciebie łaskawszym okiem, natomiast tempo, w jakim ekspedycja otrzymuje wsparcie, wzrośnie. Postaraj się jednak nie zadzierać z tubylcami zbyt często, bo, bo szybko zaznasz ich gniewu. Łowcy Wulfharta. Strony te sprzymierzają najznamienitsi łowcy w historii świata. Znajdź ich i skap skaptuj, by zrealizować cel ekspedycji, ulepszając zarazem ich unikatowe atrybuty i poznaj opowieści o minionej świetności. E, skaptuj to jest nasze słowo na dziś. Trzeba się będzie dowiedzieć, co to dokładnie znaczy. Znaczy wiadomo, że pozyska ich usługi w ogóle, ale, ale jestem ciekawy. Mamy tutaj pana Ciastka, który zleca nam zadania. Zdobądź i zajmij osadę należącą do frakcji Tlaxtlan. Główny łowczy, pobliską osadę zamieszkują potworne gady. Ich obecność zagrozi naszym koloniom. Koniecznie należy się ich pozbyć. Nagroda to pięćset złota naszego skarbca.
Comradeship is all.
E, no i dobra. No i dobra. E, słuchajcie, serdecznie zapraszam tych, którzy jeszcze tego nie zrobili, do subskrypcji kanału. E, możecie oczywiście też tutaj polajkować film, e, jeśli wam się podoba, i lub zdislajkować, jeśli wam się nie podoba. Chciałbym znać po prostu wasze zdanie. E, komentarz zawsze mile widziany.
Mark.
Jak najbardziej również. Oraz dla tych, co bardziej tutaj jakoś się utożsamiają z kanałem, można <clears throat> odwiedzić kartę wsparcia, co będzie też bardzo mile widziane. Dobra, słuchajcie, nie wiem, czy będziemy na razie rekrutować, chyba nie. Co oni tutaj mają?
Marcus Wolfhart.
Nie wiadomo, mają tylko tą jedną Stegadona, czy Bastiladon, przepraszam.
Marcus.
Okej, za cztery tury powinny nam się tutaj pojawić aprowizacja z Imperium. Mam nadzieję, że... O, kursor jest znowu przesunięty, mam wrażenie. Musicie mi wybaczyć, teraz widzę, co tu się dzieje, ale nie jestem w stanie teraz tego nic tutaj zrobić.
I've got your backs.
Um, I tak jak mówiłem, w tej kampanii i w każdym w ogóle przyszłym filmie będę wycinał tury, więc nie wiem, czy nie ucierpi trochę na tym długość odcinka. Powiedzmy tam w postaci osiemnastu minut, czy coś takiego. Z racji tego, że tych tur trochę jest w trakcie jednego odcinka, nie wiem ile dokładnie, ale je, każda zajmuje około minuty, więc można sobie łatwo policzyć. Ja tak za bardzo dużo czasu nie mam na nagrywanie, to już zresztą wiecie. Powtarzam to od początku. No ale okej, okej. Dobra, łucznicy są taką zwykłą jednostką, nic żadnego specjalności nie mają. Możemy sobie tutaj trochę tymi podejść. Markusem również możemy leciutko podejść. Będziemy się starali zdjąć nimi Bastiladona jak najszybciej.
Outrider!
Nasz opancerzony wóz również gdzieś tutaj może sobie stanąć.
Spear!
No i tak wiadomo, te, <clears throat> te jednostki do walki z zwarciem sobie gdzieś tutaj stoją z tyłu. Zobaczmy w ogóle, jak ładnie wyglądają te jednostki.
Mają świetne te mundury. Takie typowo, no nie powiem tutaj hiszpańskie, jak podczas y, najazdów na Nowy Świat. Dobra. Tak oni mniej więcej wyglądają. Łuczników też widzieliśmy. Wozy panu pancerzone jeszcze bym chciał zobaczyć. Też świetnie wyglądają. Dwa ciężko pancerzone konie ze świeczkami, nie wiadomo po co. No chyba model po prostu zabrali z świetlistej, świetlistej Arki Chyż. Wyglądają zarąbiście. Dobra, nieważne. Wulfhart też również pięknie wygląda. Dobra. Wszystko mamy. <clears throat> Rozpoczynamy grę. Tym wozem sobie gdzieś tutaj pojedziemy. Niech już tam zaczyna atakować te jednostki przeciwnika. Ty strzela, jak tylko strzeli, to od razu użyjemy swojej zdolności skupienia na celu. No, tak za trzysta bije, nie? On ile mam pancerza? On ma aż sto czterdzieści pancerza, moi drodzy, więc się nie ma co dziwić, że takie tutaj bęcki zbiera.
Outriders!
Dobra, i wy też możecie tutaj strzelać do niego, bo macie pociski przebijające pancerz. Teraz ja bym chciał się już wami wycofać, gdzieś tutaj do tyłu, tak samo wami, żeby nie było żadnych niespodzianek. Markus niech sobie jeszcze tutaj strzela na spokojnie. Okej, no i dostał furii.
March!
Że tak powiem, ocipiał. Prędkość czterdzieści, mamy prędkość pięćdziesiąt.
Yes, sir, quickly!
No i teraz trzeba po prostu uciekać. Mam wrażenie, jakbym miał tutaj ich dogonić. No pewnie, że ich dogoni. Jezu, jaki ten wóz jest
Formation march!
skretyniały. Dlaczego mając więcej prędkości nie mogą mu uciec? Bo co, pod górkę, z górki nie rozumiem. A im te drzwiczki chodzą. Super wyglądają te animacje. Dobra.
Ready!
No ale z uciekaniem, moi drodzy, z uciekaniem. Nie ma co do tego w ogóle wątpliwości, jak macie się zachowywać. Dobra, cztery tysiące siedemset jest całkiem nieźle. Zjechaliśmy ich dość, dość przednio. Ja na pewno nie będę chciał za bardzo walczyć z tymi skinkami, naszymi łucznikami. Raczej wolałbym się tutaj przerzucić na wojowników Saursów, a nasi łowczy na dzikiego Bastiladona jak najbardziej. Kohorta skinków, kohorta skinków, same skinki.
Very well. Go!
Dobra, uciekamy.
We are Sigmar's heir!
Dobrze by było takie coś zrobić, taki myk.
Swordsman! Taking position!
Może nawet ich już tutaj zaatakować, a włócznicy niech się rzucą na niego. A, trochę się tutaj popierdzieliło, że tak powiem. O Jezus Maria, ten dziki Bastiladon jest po prostu masakryczny. Zaatakujmy sobie.
The Empire endures!
Dobra, w dupie. Nie wiem, co mam z tym Bastiladonem teraz zrobić. Po prostu przechodzi przez moje jednostki jak chce.
Okej, ale wóz w międzyczasie sobie tutaj na spokojnie goni tych skinków.
Seeking enemy!
Ja myślę, że możemy nawet powoli sobie ich gonić i po prostu do nich strzelać, odciągając ich od walki.
Shoot!
Dobra, wy tutaj w tryb strażniczy.
The foe! At speed!
No, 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 no.
Take it!
Markus sobie z bliska strzela elegancko. Umiejętności raczej nie użyjemy, niestety, ale wszystko ma się ku dobremu z tego, co widzę.
For the Emperor!
Dobra, jakbyś tak mógł się ty oddziale tutaj odsunąć kawałek gdzieś w to miejsce.
Ready!
Wystrzelać do Bastiladona, tak jak mówiłem. Dlaczego szermierze uciekają? Macie sześćdziesiąt trzy jednostki jeszcze w, w, tej w walce. Szybciutko tutaj umiejętność, żeby ten gość już nie wrócił. I cyk. Pięknie. Piękny strzał.
No escape!
Wy możecie zacząć uciekać. Szermierze fajnie by było, jakby wrócili.
Marcus Wolfhart!
Dobra, a tak naprawdę to strzelajcie po prostu do niego, nie? Wiecie, o co chodzi.
Now fire!
Dobra, wy lecicie teraz do tyłu. Dobre jest to, że mają strzał w ruchu i dookoła mogą strzelać. To jest coś pięknego. Te dziewięćdziesiąt pancerza też robi swoje. Szermierze mogliby już wrócić, właśnie, dokładnie.
Ready to fire!
Nasi łucznicy nie są zbyt dobrą jednostką do walki w zwarciu, mają tylko czternaście na siedemnaście. To jest niewiele więcej, ale zawsze. Chyba to epicko. Jak dźgają tymi swoimi nożykami. Wraca wsparcie. Epickie. Dobra, i ja myślę, że w tym momencie zobaczymy, jak wygląda tutaj morale. Tak wygląda całkiem dobrze, więc się po prostu wycofamy. Łowcy się wycofają również. Wóz zabił sześćdziesięciu pięciu. Ja bym chciał, żebyście jednak uciekali cały czas.
Speed! Weapons at the ready!
Dobra, ty się bij tutaj z Markusem Wulfhartem. Jak było ci powiedziane. Powiedziane.
Swordsman! Weapons at the ready!
No i teraz te skinki zaraz się tutaj będą musiały poddać, nie mają innego wyboru.
All ranks, fire!
I jeszcze raz sobie zaszarżujemy. Mamy premię szarży dwadzieścia dziewięć, więc jest całkiem nieźle. Chociaż z tego co widzę, to te skinki właśnie straciły amunicję i nie będą chciały uciekać. Dobra, czyli przechodzimy i lecimy dalej.
Position!
Trochę zabieramy ze sobą ogólnie, jak szarżujemy tą jednostką.
No lingering!
To jest takie całkiem, całkiem niezłe.
Battle!
pięćdziesiąt, ci mają prędkość czterdzieści sześć, czyli nie uciekniemy.
Taking it!
Dobra, skinki przestały istnieć. Wy się rzućcie na tych, a wy pomóżcie tym szermierzom tutaj. Bo widzę, że nasi to tak, kurczę,
Sigmar, come on!
Fakt, że mamy poziom bitwy bardzo wysoki, to na pewno ma wpływ na to, jak te nasze jednostki się zachowują tutaj na polu bitwy. No ale mimo wszystko trochę mi się nie podoba, że te jednostki szermierzy tak szybko uciekają. Dobra, atakujemy. Oni są zachwiani, ale powinni się tutaj utrzymać, kiedy dostaną posiłki. Aha, Markus ucieka, świetnie. To, to było bardzo nieprzychylne teraz na ten moment.
Ready for war!
E, trzysta pięćdziesiąt osiem hapsa. Malutko. A mimo wszystko cały czas walczy.
Will fly!
trzysta trzynaście. Jest, rozbita, czyli trzeba teraz atakować. Markus w ogóle ma sto czterdzieści osiem hapsa, jest straszna lipa.
Sigma preserve us!
Dobra, wy się zajmijcie tamtymi. <laughs> Tu skinki wygrały z opancerzonym wozem bojowym. Niesamowite po prostu. Markus, fajnie by byś wrócił. Bo nie jesteś ten do końca rozwalony, więc mógłbyś tutaj jednak trochę sobie powalczyć. Ogólnie powiem wam, że dość ciężka jest ta gra tutaj Imperium przeciwko jaszczuroludziom, z racji tego właśnie, że oni strasznie mocne jednostki mają na początku. Mówię tutaj na przykład o tych Saursów, Saursach. sześćdziesiąt pancerza, dwadzieścia dziewięć ataków zwarcia, obrona zwarcia dwadzieścia osiem. Nasi mają trochę lepiej, ale mają na pewno mniej pancerza, mają mniej dyscypliny. Wszystko działa tak jakby mniej więcej na naszą niekorzyść. Dobra, chciałbym, żeby się atakował tych wojowników Saursów. Skinki się poddały. Mam nadzieję, że ten wóz bojowy przeżyje. My się tutaj przyspieszymy, bo to już jest koniec tak naprawdę. Wygraliśmy to. Możemy sobie jeszcze trochę postrzelać do tych naszych przeciwników. Wóz odzyskał panowanie nad sobą, więc może wrócić do rozgramiania tych jednostek. Bo chciałbym, żeby jak najmniej ich tutaj zostało. Ale czy oni w ogóle dogoni? No tak ciężko to widzę. Dobra, nie ma sensu. W ogóle jest koniec bitwy, a ten się tam znowu się przestraszył czegoś, nie wiadomo czego. Okej, zostało ich stu trzydziestu siedmiu, nie jest źle. Mhm. Z pięciuset osiemdziesięciu dwóch, czterystu czterdziestu pięciu stracili. Ja teraz się wycofam szybciutko do miasta. Wóz zabił w ogóle aż stu trzech, całkiem nieźle.
Trophy for the Huntsmaster
E, weźmiemy sobie jednak dyscyplinę na ten moment. Mamy trochę złota, a potrzebujemy jak najszybciej się tutaj zregenerować.
is eager.
Ja już nie wiem, czy nie zostaniemy po prostu tutaj jako obóz. E, no i dobra. E, w takim razie poprosiłbym jeszcze dwóch e, szermierzy i jeden oddział łuczników na ten moment. E, dobra, coś tutaj dostaliśmy. Wojownik z areny i nic więcej na razie nie możemy zrobić. Mamy inny kamień oszusta. Trwałe wokół siebie. Wpływa na wrogów w zasięgu minus dwadzieścia dwa procent odporności na magię.
I mamy dostępne badania. Ja myślę, że dyscyplinę tutaj damy na początek. Dyscyplinę i prędkość. W ogóle chyba pójdziemy w piechotę. Pancerz też się przyda. piętnaście pancerza aż więcej. Czyli u szermierzy jest to mniej więcej czterdzieści pięć. No i właśnie. Dobra. W takim razie e, szkolimy oczywiście jeszcze więcej jednostek. Nasz przeciwnik na razie tego nie robi, ale to nie szkodzi. Bo w końcu jednak zacznie. Mamy cztery jednostki strzeleckie. Myślę, że to wystarczy. Reszta będzie w następnych turach jakimiś działami, jakimiś innymi rzeczami. Powiem wam, że muszę się przyzwyczaić do tego przewijania tur, bo zaczynam coś gadać, a tutaj już się koniec tury robi. Co, wy-, wykopujmy tego gościa. Dawaj mi tych dwóch. O, jeszcze jedną może jednostkę właśnie kuszników. Chociaż oni mają tylko dobry zasięg, to nie jest mi to potrzebne do szczęścia. Włócznicy mają trzydzieści dziewięć obrony w zwarciu, ci mają aż czterdzieści siedem, więc jednak weźmiemy sobie to. Na pewno będziemy potrzebowali w ogóle dużo włóczników w tej kampanii, dużo halabardników, wszystkie jednostki, które mają obronę przed dużymi oraz dodatkowy atak. Okej, tak oto minęły nam mniej więcej trzy cztery tury. Eee, świątynia Chotek. Oni tutaj nie mają żadnego, żadnego muru, więc możemy sobie spokojnie atakować. Mają tam zimnokrwistych, e, włóczników na zimnokrwistych, więc to jest takie dość niemiłe z ich strony.
I've got your back, so watch mine.
Mają dwie jednostki również Saursów, bodajże z włóczniami? Nie jestem pewien. No, jeśli z włóczniami, to nawet lepiej, bo nasze jednostki się będą lepiej przeciwko nim sprawować. Naszym wozem postaramy się właśnie zabijać tych zimnokrwistych włóczników. Markusem Wulfhartem postrzelamy sobie przede wszystkim bohatera przeciwnika, czy tam lorda. Dobra, czyli trzeba się teraz rozstawić. Bez żadnych niespodzianek. Nasza piechota miotająca od razu na tyły. E, mieczownicy gdzieś tutaj, czy tam szermierze naprzód. Włócznicy po bokach. Takie standardowe rozstawienie. E, wóz opancerzony również gdzieś tam z boku. E, w zakaz uciekania i za to dodatkowo postawa obronna. Markus niech sobie gdzieś stanie tutaj. I od razu chciałbym posłać taką piękną strzałę w tego gościa. Zobaczmy w ogóle tę animację u Markusa.
Ło, ale poleciało. Ale prosto w cel. Zaraz zobaczymy, ilu tutaj dostał w dupę. Nieźle. trzysta trzydzieści aż. Markus, już możesz uciekać, dziadu. I uciekaj tak, żeby było dobrze. Nasza piechota do walki w zwarciu utrzymać pozycję. Nie będziemy chcieli tutaj się jakoś wychylać. Nasz wóz bojowy również mógłby iść tutaj teraz na bok. Z racji tego, że chcemy właśnie strzelać do tych zimnokrwistych. Markus, dalej strzelaj do tego gościa. Bardzo ładnie dostają tutaj zimnokrwiste, bardzo mi się podoba. Idealnie praktycznie odparliśmy te szarże. Jestem z nich mega zadowolony. Jedynym mankamentem jest trochę to, że Markus czasami strzela przez swoich ludzi, przez co sobie wyoruje po prostu taki, taką wielką bruzdę tutaj w postaci martwych ciał naszych sprzymierzeńców. No ale co zrobić, co zrobić? E, tam jadą wojownicy Saursów, zimnokrwiści są już po nich, <laughs> więc możemy z powrotem na bok iść. E, wy powinniście sobie poradzić ze skinkami, to nie jest wielkiego problemu jakiegoś nie ma. Markus, on ma aż sześćdziesiąt trzy ataku w zwarciu, to mi się nie podoba. Dobra, nasi włócznicy wybiegną gdzieś tam. Włócznicy mają co robić, wy zaatakujcie sobie tych. My podejdziemy bliżej tutaj i staniemy sobie w tym miejscu. Dobra. No i wóz leci wiadomo gdzie. Na tych całych wojowników Saursów, bo to jest najważniejsza jednostka, którą teraz musimy się pozbyć. Której musimy się pozbyć. O, raczej tak. Dobra, no i Markus elegancko zabija tam po cztery pięć jednostek na, na atak, więc jest całkiem nieźle. Nasze jednostki mają zmniejszoną odporność na magię, co nic mi tutaj na razie nie wnosi, z racji tego, że nie mam żadnego czarownika. <laughs> W ogóle te strzały są epickie, leci taka jedna strzała i nagle pum, wybucha. Dobra, ja chciałbym ustawić tego Markusa, żeby on mógł po prostu strzelać tego X, i tak, X-Taxana Raxa. Dobra, e, to są jednostki tych skinków, które mają chyba tam coś więcej tych strzałów, albo po prostu strasznie wolno im idzie marnowanie ich. Dobra, wy się trochę ustawcie bliżej, żebyście mieli ładniejszy poziom, ładniejszy kąt strzelania do tych jednostek przeciwnika. Obrona w zwarciu dwadzieścia cztery, atak w zwarciu dwadzieścia, dwadzieścia dwa, czterdzieści dwa. Nie wiem, dlaczego tak y, srogo dostaliśmy w piździec, że tak powiem. Ale podejrzewam, że to jest kwestia tego, iż um, o, i ten atak w strzale, to, a ten strzał w ruchu, <laughs> przepraszam, nie atak w strzale. To jest coś epickiego. Dobra, szybciutko umiejętność. Mam nadzieję, że to też działa jako magia.
Jezus, ale go zjechał. To chyba działa jako magia. Tak, obrażenia magiczne. Dobra, czyli generał przeciwnika już się posypał. Wy możecie sobie pogonić tych gości. Łucznicy się wrócą. Jeśli ktoś chce nazywać bohaterów w kampanii, to słuchajcie, ja to zrobię tylko i wyłącznie dla wspierających kanał. Można wspierać już chyba od dwóch złotych miesięcznie. Także dlatego, bo chcę, żeby wspierający mieli jakieś dodatkowe tam bonusy. E, więc tak to będzie. Nazwiemy tylko jednego bohatera w kampanii Heinricha Kemmlera, mm, pana Narcyza, z racji tego, że nie było jeszcze takiego tutaj e, rozporządzenia, a już wcześniej tam się zgłosił, więc jak najbardziej, panie Narcyz, pamiętam o tym. Dobra, i nasz Markus Wulfhart zdobył Oetek, czy jak to się nazywa?
Another trophy for the Huntsmarshal. Boost the expedition coffers.
Chotek. Okej, zwykła okupacja z racji tego, że to jest nasza prowincja. Solidne fundamenty. Utrzymaj kontrolę bezpośrednią poprzez hołd lenny i sojusze wojskowe nad następującą liczbą prowincji dwie. Dobra, do zrobienia.
Huntsman of the Empire.
Na ten moment my się tutaj jak najbardziej ulepszamy w nasze jednostki, bo to oni muszą jak najdłużej tak naprawdę wytrzymać, podczas kiedy nasi łucznicy będą sobie strzelać spokojnie. E, rozporządzenie oczywiście standardowo w rozwój idziemy. Mamy rozwoju tylko pięćdziesiąt na turę, więc to jest strasznie mało. E, w Tlaxtlan mają mały garnizon, zobaczymy, jak to wygląda potem z jednostkami u nich.
Of Scouts.
E, no i dobra.
Am the
No i słuchajcie, mamy tutaj imperialną aprowizację, która jest gotowa. Mimo że ekspedycja dopiero co wyruszyła, imperator żąda postępów. Imperialny kwatermistrz powiadamia cię, że w ramach pomocy może bezzwłocznie dostarczyć ci wsparcie. Posiłki gotowe są oddelegować cztery główne dywizje imperialnej armii. Zdecyduj, kto ma przyjść ci w sukurs. E, mamy imperialne pułki, to jest dwóch halabardników, dwóch myśliwych, jedna gwardia elektorska. Jest wsparcie jazda. Ekspedycja otrzyma wsparcie w postaci oddziałów standardowej jazdy, trzy rycerze imperium, dwóch rajtarów. Um, też im więcej mamy tej, tutaj poparcia od imperatora, tym lepsze jednostki będziemy dostawać. Imperialna szkoła artyleryjska to jest jedno wielkie działo, jeden kirasjerzy z wyrzutniami granatów i imperialni inżynierzy, jeden wóz bojowy i jeden wóz bojowy z moździerzem. Ja wam osobiście polecam imperialną szkołę artyleryjską na sam początek, bo zaraz zobaczycie, co z tymi wszystkimi jaszczuroludźmi robi wyrzutnia granatów.
Wolfhart. Conflict.
No, nawet nie tylko z, z, nie tylko z nimi, ale w ogóle ze wszystkimi jednostkami przeciwnika.
No time to
To jest po prostu tak masakrycznie zbufowana jednostka, że idzie się osikać. Dobra, i teraz korpus rajtarów również dla siły ostrzału i amunicji oczywiście, bo im dłużej będą stać nasze jednostki piechoty do walki w zwarciu, tym dłużej będą mogli strzelać i skuteczniej nasi łucznicy. Dobra, rozwijamy sobie Chotek jako nabrzeżne, nabrzeżną wioskę.
Marcus.
Eee, i tura.
Dobra. Cyk, sztandary wojsk zawodowych tam się opracowały. Teraz nam się pancerz przydziału ogarnia, a potem chyba weźmiemy sobie broń z przydziału, która da nam plus cztery obrony w zwarciu. Czyli jeszcze dłużej nasze jednostki będą mogły sobie stać. My się wyjdziemy sobie gdzieś tutaj, myślę, tak na pięćdziesiąt dwa procent, żeby móc jeszcze postawić sobie em, właśnie obóz.
Camp!
No i dodatkowe jednostki kogo? Na pewno mają większy zasięg kusznicy, ale zasięg nie jest nam aż tak potrzebny. Łucznicy mają trochę więcej e, obrażeń. Także sobie ich tutaj wyszkolimy. Weźmy sobie jeszcze jednego włócznika i jeszcze jednego szermierza na ten moment. I to by było, moi drodzy, na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Otrzymaliśmy misję Zniszcz frakcję Tlaxtlan. dwanaście tur do końca, pięćset złota do skarbca. Słuchajcie, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, oczywiście <clears throat> zachęcam was do subskrypcji kanału, oceny filmu, komentarzu pod filmem. Możecie również udostępnić film znajomym, jak najbardziej byłoby mile widziane. Oraz możecie rozważyć wsparcie, wspieranie kanału. Minimalny pułap to jest tam złoty dziewięćdziesiąt dziewięć miesięcznie, także myślę, że to nie jest jakaś wielka kwota, a cieszy. I dodatkowo dostajecie różne przywileje na kanale, na live'ach, pod filmami. Będziecie mieć,
They are as primitive as they are.
nie wiem, czy to jest emotikonka, raczej taki badge w postaci korony i zależy jak długo macie wspieranie na moim kanale, tym inny kolor zwiększa, zmienia. Oczywiście jest to też do, jakoś do opracowania. Na live'ach macie yy, różne dodatkowe emotikonki, które możecie wstawiać na, na czacie oraz inne rzeczy, które możecie sobie przeczytać na karcie wspieranie na głównej y, stronie kanału. To jest tyle z mojej strony, moi drodzy. Dzięki za oglądanie. Miłego. Cześć.